I to zdecydowało, bo interes własny, no, przypomniano mu przecież zadłużenie jakie i zobowiązania, jakie zaciągnął w Petersburgu, i w obawie o to, że będzie osobiście zrujnowany, podjął taką właśnie decyzję, która skutkowała wielkim dramatem. Przystąpienie do Targowicy to jest jedno, a potem zgoda na
Rozbioru.
rezygnację z tronu to jest już przestępstwo na skalę naprawdę olbrzymią. To jest dla króla śmierć polityczna.
Ale w tamtym okresie wielu ważnych przedstawicieli elity społecznej, politycznej było na utrzymaniu Rosji. Było finansowanych przez Rosję. To później też się okazało przy insurekcji kościuszkowskiej, prawda?
To jest niestety ta słabość XVII-XVIII-wiecznej Rzeczpospolitej, w której właśnie wielu liczyło, że bezbronna Rzeczpospolita słaba nie będzie obiektem zainteresowania innych. Tymczasem okazało się, że dwory sąsiednie, a zwłaszcza Petersburg, który początkowo chciał dla siebie całą Rzeczpospolitą w całości połknąć, kiedy zorientował się, że nie uda się po tych różnych działaniach polskich, po Konfederacji Barskiej, po całej odnowie oświeceniowej, po zainstalowaniu tych instytucji, które wprowadzały zmiany, choćby Komisja Edukacji Narodowej, Szkoła Rycerska, ale także uchwalenie Sejm Wojska Stutysięcznego.
Mhm. Szkoła rycerska.
To wszystko były atuty, które mogły okazać się przy różnych zagrożeniach dla Rosji. Wspomnieliśmy wcześniej te konflikty, które Rosja prowadziła. Zgodziła się ona także podzielić Rzeczpospolitą z innymi sąsiadami, zagarniając zresztą i tak największą część łupów.
Panie profesorze, bo jakby Targowica, jeszcze na chwilę zatrzymajmy się przy tej konfederacji. Tam w tym akcie założycielskim jakby dopominano się i stawiano na czele tych postulatów przywrócenie stanu prawnego sprzed reform. Czyli jakby napisano tam, żeby było tak, jak było wcześniej. Znamy skądś te słowa, panie profesorze.
Jakby to pozostawienie w tym takim systemie, który jest no, swoistą degrengoladą też niekiedy, prawda?
Tak, i który można znakomicie kontrolować wtedy.
I zatrzymanie tego, tak? I to jest wtedy z jednej strony osłabianie państwa, a z drugiej też właśnie kontrolowanie przez innych. I wiele środowisk w tej chwili w Polsce też chce utrzymania tego, co było do tej pory.
To jest doskonały przykład, który łączy dzień dzisiejszy z tamtym okresem końca XVIII stulecia. Tam było państwo teoretyczne i teraz też mieliśmy państwo teoretyczne, w którym rzeczywiście brak było potencjału, potęgi rządów sprawnych, gdzie właściwie kiedy zaczęto się wydobywać, i konstytucja była właśnie tym dowodem, że przecież wcale nie poszerzano demokracji. Można powiedzieć, że ją nawet w pewnych momentach uszczuplano, ale wprowadzano elementy pragmatyczne, jak choćby eliminując z głosowania gołotę szlachecką, tych, którzy byli u klamki i byli ewidentnie, tak najbardziej przekupni.
Przekupni po prostu, absolutnie.
I tych eliminowano.
Ale z drugiej strony, panie profesorze, przepraszam, że wejdę w słowo, rozszerzano jednak te prawa, chociażby rozszerzano prawa mieszczan, prawda? I to jest też chyba istotna rzecz
Rozszerzano prawa, zapowiadano opiekę dla chłopów, chociaż ja bym nie przesadzał tak z tym tragicznym stanem chłopstwa, bo przecież to Rosja czyniła nam zarzut, że na ziemi Rzeczpospolitej jest wielkie zbiegostwo, bo tu jest lepiej po prostu.
dla chłopów, włościan. Mhm.
A z XV wieku wydano tak zwane supliki w okresie stalinowskim, gdzie okazało się, że 50% skarg chłopskich jest załatwianych pomyślnie, czyli po prostu chłop wiedział, do kogo się odwołać, mógł napisać skargę i co więcej, te skargi były przynajmniej w 50% załatwiane po jego myśli. To jest także pewien jednak odmienny system prawodawstwa w Polsce niż gdzie indziej.
Panie profesorze, prezydent Andrzej Duda dzisiaj podczas wystąpienia na Placu Zamkowym zapowiedział potrzebę przeprowadzenia referendum, a także zmiany tej konstytucji. Pana zdaniem ta konstytucja powinna być zmieniona i jeśli tak, to w jakim zakresie? Czy to nie jest otwarcie też poniekąd furtki, która może być dla nas niebezpieczna, jak chociażby sprawa euro?
Każdy pewien element kryzysu, a taki dyskusja nad konstytucją niewątpliwie może zapowiadać kryzys, grozi także pewnymi elementami negatywnymi. Ale trzeba pamiętać, że z kryzysu można wychodzić także wzmocnionym. Prezydent Andrzej Duda ma poczucie bycia państwowcem i przede wszystkim docenia konieczność wzmocnienia istoty państwa. Ja myślę, że w tym powinniśmy wszyscy mu pomóc, bo dosyć mieliśmy tego państwa teoretycznego w ostatnim okresie, że czas naprawdę budować silne państwo, do którego obywatele będą mieli zaufanie, będą mieli poczucie własnej siły, własnej także godności i dumy.
Prezydent zapowiada debatę z udziałem przedstawicieli narodu polskiego, ale debata na przykład powinna się też toczyć nad tym, czy powinniśmy wybrać system prezydencki i dać znaczne prerogatywy prezydentowi, czy może tak jak to w tej chwili jest, utrzymać ten system parlamentarno-rządowy, czyli jest parlament, władza z wyboru, która to przedstawiciele wybierają rząd i ten rząd de facto sprawuje władzę w państwie.
Prezydent ma ewidentnie najsilniejszy mandat, bo jest wybierany w wyborach powszechnych i to niewątpliwie przy tych możliwościach, jakie daje mu dzisiejsza konstytucja, jego rola jest właściwie taka bardzo ograniczona. Premier jest wybierany w wyborach pośrednich, bo przecież przez parlament, przez większość parlamentarną i niewątpliwie ma jednak władzę większą. Mnie się podoba właśnie ta możliwość wzmocnienia. Przypominam sobie konstytucję z 1935 roku, nazywaną w okresie komunistycznym faszystowską, ale dzięki tej konstytucji i wzmocnieniu roli prezydenta mogliśmy wejść w wojnę i legalnie przenieść władzę. Przecież prezydenci na uchodźstwie, prezydenci II Rzeczpospolitej do 90 roku tę władzę sprawowali. Na ile ona była władzą realną, to jest inna rzecz.
Ale zachowana była ciągłość państwa polskiego, tak.
Ale ciągłość państwa,
Mhm. Niepodległego.
poczucie właśnie tego, co chyba kiedyś nazywano imponderabiliami, to jest istota. Ale przynajmniej mieliśmy na pewno przekonani, że Rzeczpospolita ówczesna jest państwem silnym. Także wartościami tej i jakością tej władzy.
Panie profesorze, chciałem na koniec naszej rozmowy jeszcze poprosić o <clears throat> komentarz do tego, że dzisiaj na uroczystościach nie było przedstawicieli opozycji.
Przyznam się, że to jest pewnie dla wielu powinno być szokiem, że w sprawach najważniejszych, a święto 3 maja, święto 11 listopada i parę jeszcze innych uroczystości, które celebrujemy w roku, powinno być świętem jedności państwowej, narodowej i niezależnie od tego, jakie są różnice w poglądach, politycy powinni być razem. To tylko świadczy naprawdę marnie o klasie politycznej, która no nie dorosła i która tupie ze złości, bo uważa się, że władzę przejęli ci, którym się ona nie należy. No bo to nie wypada.
Ale kiedy w poprzedniej kadencji między innymi prezes PiS-u Jarosław Kaczyński odmawiał udziału w posiedzeniu Rady Bezpieczeństwa Narodowego zwoływanego przez Bronisława Komorowskiego, ówczesnego prezydenta, to wtedy bardzo mocno był krytykowany właśnie za to, że jakby nie akceptuje wybranej władzy, wybranego legalnie prezydenta. Zresztą część mediów, która sprzyjała ówczesnej władzy, bardzo często pytała polityków PiS-u, dlaczego prezes partii nie uczestniczy w tych spotkaniach, jako wtedy prezes partii. Dzisiaj takich pytań no, raczej nie było. Ja nie słyszałem bynajmniej, żeby media pytały polityków opozycji, dlaczego nie uczestniczą w tych spotkaniach.
To jest taki rzeczywiście sytuacja dziwna, kiedy to <clears throat> ci, którzy mają poczucie, że są Europejczykami, jednocześnie potrafią być Polakami. Tylko ci, którzy uważają się wyłącznie za Europejczyków, mają kłopot z polskością własną. I tu jest, myślę, istota rzeczy. Nie chcą po prostu integrować się. Nie chcę sięgać po te konotacje z końca XVIII wieku i z biegania na skargę do carycy i wykonywania jej poleceń, ale tu się rzeczywiście zaczyna ewidentnie jakiś proces odchodzenia od polskości, który może zakończyć się ewidentnie.